Ręczny trzeba było zwolnić, inaczej nie pojedzie.
Żartujesz?
Ma naprawdę dobre hamulce.
Poważnie?
Poważnie.
To warto by je sprawdzić. Przejedziemy się?
To nie taksówka.
Nie ma sprawy, wskakujcie.
Słyszeliście?
Twoi koledzy chyba źle się poczuli.
No, wyglądają, jakby ktoś im nasiusiał do piwa.
Kiepski z siebie kierowca. Bo jak ja bym ich przewiózł, to by pospadali z tej paki.